dziesięć goli w Białymstoku, sensacyjna porażka lidera i kapitalne bramki zdobywane przez piłkarzy Lecha Poznań. Czas podsumować wydarzenia dziesiątej kolejki w najstarszej kategorii wiekowej Centralnej Ligi Juniorów. Dobrze pamiętamy szalony mecz pomiędzy Wisłą Kraków a Arką Gdynia z końcówki poprzedniego sezonu. Tym razem też mecz tych ekip zaczął się po myśli tych drugich. Po trafieniu Michała Galińskiego Arka prowadziła, ale w ciągu kwadransa po zmianie stron sytuacja się odmieniła za sprawą goli Tafary Madembo i Kaspra Chełmeckiego. W sześćdziesiątej siódmej minucie trzecią bramkę dla Wisły dołożył jeszcze Marcin Bartoń, no i punkty w komplecie zostały u wicemistrzów Polski. Mecz Polonii Warszawa z Zagłębiem Lubin rozpoczął się od szybkiego ciosu zadanego przez gości. Wojciech Szafranek otworzył wynik już w trzeciej minucie, ale w kolejnych fragmentach Polonia udowodniła, że u siebie potrafi wygrać z każdym. Szybko wyrównał Kasper Śmiglewski, a jeszcze przed zmianą stron gola na dwa jeden zdobył Hubert Pilarz. Drugą połowę nieszczęśliwie, bo od samobuja rozpoczął Szymon Panasiuk, a dzieła zniszczenia, jeśli chodzi o zespół Polonii, dopełnił w ostatnich dwudziestu minutach Kacper Włoch. Jego dwa trafienia sprawiły, że Polonia po raz kolejny zaaplikowała u siebie rywalowi aż pięć bramek. A niedzielę zaczynamy od transmitowanego na naszym kanale meczu Legii Warszawa ze Śląskiem Wrocław. Ten mecz miał jednego bohatera, a całe show skradł Jakub Jezierski, który zdobywał gole kolejno w dwudziestej dziewiątej, czterdziestej trzeciej i pięćdziesiątej drugiej minucie. Do hat-tricka Jezierskiego swoją cegiełkę dołożył jeszcze Jakub Zawadzki i stało się jasne, że Legia przerwie udaną domową serię. Honor gospodarzy uratował jeszcze co prawda Wiktor Kamiński, ale i tak, podobnie jak wiosną, Śląsk rozbił gospodarzy w Legia Training Center. Dwie drużyny ze strefy spadkowej spotkały się w Zabrzu. W meczu Gwarka z Wartą Poznań jako pierwszy drogę do bramki rywali znalazł Jakub Nęcka, który w pierwszej odsłonie dokonał tej sztuki aż dwa razy. Krótko po zmianie stron w polu karnym rywali świetnie zachował się Dominik Gurdek, dając w ten sposób Gwarkowi kontakt, jednak na więcej tego dnia nie było zawodników z Zabrza stać. W siedemdziesiątej czwartej minucie trafił Dominik Konopacki, a w samej końcówce wynik na cztery do jednego dla Warty ustalił z rzutu karnego sprytną podcinką Miłosz Gawecki. Liderująca Cracovia wybrała się po kolejne punkty na teren Beniaminka Stali Rzeszów. Niespodziewanie to gospodarze w pierwszej połowie zadali Pasom dwa ciosy. W obu przypadkach na listę strzelców wpisał się Michał Musik, no ale tuż przed zejściem do szatni nadzieję w serca gości wlał Oskar Wójcik. Końcówka należała już jednak do Michała Opalskiego. Najpierw to cudowne trafienie pod samą poprzeczkę, a tuż przed końcem wynik ustalony przez Opalskiego na cztery do jednego. Duża niespodzianka, bo Cracovia ponosi w ten sposób dopiero drugą porażkę w sezonie. W samo południe rozpoczął się również mecz Górnika Zabrze z Lechem Poznań. Faworytami byli rzecz jasna goście, którzy rozpoczęli ten mecz od trafienia głową autorstwa Damiana Kołtańskiego. Z rzutu karnego wyrównał jednak Kamil Moraczewski, także do przerwy w Zabrzu utrzymywał się remis jeden do jednego. Rozstrzygnięcie w tym meczu zapadło dopiero w drugiej połowie, w której padły trzy gole, z czego dwa naprawdę wyjątkowej urody. Najpierw pięknym strzałem z powietrza trafił Igor Kornobis, ale na tego gola odpowiedział Cyprian Włodarczyk. Losy spotkania rozstrzygnęło jednak to kapitalne uderzenie Filipa Wełniaka. Wyjątkowej urody gole dały w ten sposób Lechowi ważne zwycięstwo.
A na koniec mecz, który przyniósł nam największą liczbę bramek. W starciu Jagiellonii z U K S-em S M S-em Łódź strzelanie zaczął z rzutu wolnego Radosław Zyśk, a niedługo potem poprawił Sebastian Dąbrowski. W dwudziestej piątej minucie było już trzy do zera, gdy Zyśk skutecznie dobijał ten efektowny strzał Oskara Osipiuka. Świetnie ułożył się więc ten mecz dla Jagiellonii, ale w czterdziestej minucie poprawił nieco nastroje w szeregach gości Piotr Woźnikiewicz. Druga połowa przyniosła natomiast szybkie trafienie Jakuba Zawieruchy, no i zrobiło się tylko trzy dwa. Dwa kolejne gole to jednak bramki dla gospodarzy. Mateusz Baranowski i Aleks Protaziuk autorami goli kolejno na cztery i pięć do dwóch, no i zwycięstwo Jagiellonii wydaje się niezagrożone. Ponownie nadzieję piłkarzy z Łodzi przedłużył na moment Piotr Woźnikiewicz, ale raptem trzy minuty później Radosław Zyśk trafieniem na sześć do trzech wybił gościom z głowy walkę o punkt, kompletując przy okazji hat-tricka. Z jedenastu metrów w osiemdziesiątej piątej minucie bramkę dołożył jeszcze Marcel Lachowicz i na dziesięciu golach ten mecz się zakończył. sześć do czterech to ostateczny wynik spotkania rozegranego w Białymstoku. Nie brakowało goli w weekend z Centralną Ligą Juniorów. Łącznie aż czterdzieści bramek, a wyłamali się jedynie piłkarze Rakowa i Pogoni, którzy bezbramkowo zremisowali. W tabeli zyskuje M K S Polonia, która zbliża się do liderującej Cracovii na dystans jednego punktu. Blisko czołówki też Lech, natomiast na dole tabeli ważne punkty dopisała sobie Warta Poznań. Już tylko jedno oczko straty do ostatniego bezpiecznego miejsca, które sensacyjnie zajmuje Pogoń Szczecin. Jedenaste trafienie Filipa Wełniaka i to takie, które z chęcią policzylibyśmy przynajmniej za dwa. Do tego dublet Michała Musika, który jest obecnie wiceliderem strzelców. A w jedenastej kolejce czeka nas na kanale Łączy Nas Piłka T V polski klasyk we Wronkach. Lech zmierzy się z Legią, a na ten mecz zapraszamy już w sobotę od godziny dwunastej.